Dla fundacji rodzinnej ustawodawca przewidział zwolnienie z opodatkowania podatkiem dochodowym od osób prawnych. Oznacza to, że przy założeniu fundacji rodzinnej wniesienie aktywów do niej będzie czynnością neutralną podatkowo. Czynność ta będzie neutralna zarówno dla fundacji, jak i fundatora. Przekazanie środków pieniężnych ze spółki operacyjnej do fundacji rodzinnej także będzie korzystać ze zwolnienia z opodatkowania podatkiem dochodowym od osób prawnych. W sytuacji, gdy fundacja rodzinna będzie prowadzić działalność gospodarczą w zakresie dopuszczonym ustawą, skorzysta ze zwolnienia z opodatkowania. Jeżeli jednak fundacja rodzinna będzie prowadzić działalność gospodarczą w zakresie wykraczającym poza zakres dopuszczany ustawą, zapłaci sankcyjną stawkę podatku dochodowego od osób prawnych, która wynosi 25%. Kiedy jeszcze fundacja rodzinna zapłaci podatek dochodowy od osób prawnych? Podstawową sytuacją, która powodować będzie konieczność zapłaty podatku dochodowego od osób prawnych, jest moment wypłaty świadczenia na rzecz beneficjenta lub fundatora. Wtedy w każdej sytuacji fundacja rodzinna zobowiązana będzie do zapłaty 15% podatku dochodowego od osób prawnych. Dodatkowo, jeżeli fundacja rodzinna będzie dokonywać wypłaty innych transakcji na rzecz fundatora, beneficjenta czy też podmiotu powiązanego, które nie spełnią definicji świadczenia, zobowiązana będzie do rozpoznania opodatkowania transakcji tzw. ukrytych zysków. Ponadto fundacja zapłaci 15% podatek dochodowy od osób prawnych przy likwidacji fundacji rodzinnej. W sytuacji, w której fundacja rodzinna w organizacji w ciągu 6 miesięcy nie uzyska wpisu do rejestru fundacji rodzinnych, utraci zwolnienie podmiotowe w podatku dochodowym od osób prawnych. Zobowiązana będzie wtedy dokonać rozliczenia klasycznego podatku dochodowego od osób prawnych, a więc rozpoznać przychody, koszty oraz złożyć właściwe zeznanie i dokonać wpłaty podatku wraz z odsetkami. Należy pamiętać, że zwolnienie podmiotowe z podatku dochodowego od osób prawnych nie oznacza całkowitego wyłączenia z opodatkowania. Dla fundacji rodzinnej ustawodawca przewidział konieczność opodatkowania posiadanych nieruchomości komercyjnych podatkiem od przychodów z budynków.
W przypadku, gdy fundacja rodzinna dokona wypłaty świadczenia na rzecz beneficjenta należącego do zerowej grupy podatkowej, a więc są to małżonek, małżonka, mama, tata, zstępni, wstępni, rodzeństwo, pasierb czy pasierbica, to świadczenie to skorzysta ze zwolnienia z opodatkowania podatkiem dochodowym od osób fizycznych. W przypadku, gdy fundacja rodzinna będzie dokonywać wypłaty świadczenia na rzecz beneficjentów należących do pierwszej lub drugiej grupy podatkowej, to zobowiązana będzie od tego świadczenia pobrać 10% podatek dochodowy od osób fizycznych. Przy wypłacie świadczeń na rzecz pozostałych beneficjentów, a więc nie należących do zerowej, pierwszej czy drugiej grupy podatkowej, zobowiązana będzie pobrać 15% zryczałtowany podatek dochodowy od osób fizycznych. To, co jest istotne przy fundacji rodzinnej, to zwolnienie z opodatkowania podatkiem dochodowym od osób fizycznych liczone jest w stosunku do proporcji mienia wniesionego przez fundatora do fundacji rodzinnej. Żeby dokładniej zrozumieć ten mechanizm, posłużmy się kilkoma przykładami. Fundację rodzinną zakłada ojciec, ustanawia jednego beneficjenta. Oznacza to, że przy wypłacie świadczenia na rzecz beneficjenta, w tym wypadku będzie to jego syn, tylko 15% podatku dochodowego od osób prawnych zapłaci fundacja rodzinna. Beneficjent skorzysta ze zwolnienia z opodatkowania podatkiem dochodowym od osób fizycznych. W innym przypadku, jeżeli fundację rodzinną założy przykładowo Jan Kowalski, ustanowi jednego beneficjenta i będzie to jego siostrzeniec, to przy wypłacie świadczenia opodatkowanie będzie dwustopniowe. Najpierw 15% podatku dochodowego od osób prawnych zapłaci fundacja, następnie 10% podatku dochodowego od osób fizycznych zapłaci beneficjent. Natomiast co w sytuacji, gdy fundację rodzinną założy dwóch niespokrewnionych ze sobą fundatorów? Jeżeli każdy z nich wniesie odpowiednio po 50% wartości aktywów oraz każdy z nich ustanowi jednego beneficjenta i będzie to beneficjent, który w stosunku do fundatora będzie jego zstępnym, to opodatkowanie będzie dwustopniowe. Najpierw od całości świadczenia 15% podatku dochodowego od osób prawnych zapłaci fundacja, następnie połowa świadczenia każdego z beneficjentów będzie korzystać ze zwolnienia z opodatkowania, natomiast druga połowa będzie opodatkowana 15% podatkiem dochodowym od osób fizycznych.
Przy zakładaniu fundacji rodzinnej należy pamiętać, iż fundacja rodzinna będzie podmiotem, który będzie działał w całym systemie podatkowym polskiego prawa. Niestety ustawodawca poza zwolnieniem podmiotowym z podatku dochodowego od osób prawnych nie zdecydował się na wyłączenie fundacji rodzinnej z zakresu działania innych podatków. Oznacza to, iż jeżeli fundacja rodzinna będzie prowadzić działalność gospodarczą zdefiniowaną w ustawie o podatku od towarów i usług, stanie się podatnikiem VAT czynnym. Zobowiązana będzie zarejestrować się jako podatnik oraz dokonywać rozliczeń. Taka sama sytuacja wystąpi w sytuacji posiadania nieruchomości. Jeżeli fundacja rodzinna będzie posiadaczem nieruchomości, będzie musiała rozpoznawać obowiązek podatkowy w podatku od nieruchomości. Dlaczego jest to istotne? Istotne jest to zwłaszcza przy wnoszeniu aktywów do fundacji rodzinnej. Wniesienie aktywów skorzysta ze zwolnienia z podatku dochodowego od osób prawnych. Jednakże w przypadku wnoszenia aktywów, np. nieruchomości do fundacji rodzinnej, czynność ta może być potraktowana jako czynność rodząca skutki na gruncie podatku od towarów i usług.